Witam, dziś zrobimy zupę. Zupę jest fasolowo-szparagową lub szparagowo-fasolową, jak chcecie. Co do przepisu będziemy potrzebowali. I tutaj jest fasola jaś, 400 gramów, ona jest namoczona przez 10 godzin. Ona już ładnie napęczniała. Tutaj mam kawałek boczku, dosłownie 150 gramów. Mam koncentrat pomidorowy, mam też kilka szparagów białych, obranych. Mam marchewkę, 3 sztuki, dwa kawałki takie, mam pietruszki i kawałek selera. Więc ja Wam teraz pokażę, co będziemy dokładnie robili. Więc na początek uporamy się z pietruszką i z selerem. Pokroimy je w bardzo drobną kostkę. Ok, seler i pietruszka pocięta, a teraz Wam pokażę, jak dalej warzywa będziemy cięli. To jest dosyć istotne. Teraz jedną taką średnią cebulę pokroję sobie w kostkę. Ok. Cebula pokrojona, teraz pokroimy sobie jeszcze boczek. Boczek klasycznie w kosteczkę. To jest boczek bez skóry. Ale tutaj jak jest jakaś chrząstka, to chcę ją wyciąć, nie chcę na nią trafić, jak będę sobie jadł zupę. Dwie chrząstki, proszę. Jak widzicie, boczku bardzo mało. Chodzi tylko, żeby był taki smaczek fajny w zupce. Boczek surowy wędzony, nie wiem czy wspominałem. No i zostały mi jeszcze marchewki i szparagi. I co teraz zrobię? Szparagi obrane, oczywiście umyte. Kroję takie kawałki jak do zupy. Nie za duże. Ok. Tak kroję wszystkie. Tych szparagów tutaj mam raz, dwa pociąłem. I jeszcze mam 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sztuk szparagów. Taki większy pęczek. Ok, szparagi ogarnięte. Zostały tylko marchewki. I ja marchewkę potnę sobie tylko takie jakby szagówki. I ważne będzie w tej zupie kolejność wrzucania tych warzyw. Dlatego one są cięte w takie właśnie różne kawałki. I grubsze, i cieńsze. Mi się wydaje, że Wam się ta zupa spodoba. I fajny właśnie będzie efekt końcowy. Więc idziemy teraz na maszynkę, na kuchenkę i Wam pokazuję, co po kolei robimy. Więc do garnka wlewamy troszeczkę oliwy.
Możemy od razu dodać boczek, z tego względu, że zacznie nam się powoli wytapiać, ale tej oliwy dodałem z tego względu, że tego boczku nie ma dużo i tego tłuszczu też nie będzie za dużo, więc chciałem jeszcze dodać oliwę, więc ją dodałem. Teraz do tego podsmażającego się boczku dodaję cebulę. Dodaję również seler z pietruszką. Naprawdę świetnie pachnie. Podsmażam wszystko cały czas razem. Palnik mam na maksa, to szybko zrobi. Od razu dodaję 2 liście laurowe i raz, 2, 3, 4, 5 kulek ziela angielskiego. Nadal to podsmażam. Już Wam mówię, pietruszka i seler dlatego tak drobno pokrojona, bo ja ogólnie ich w zupie za bardzo nie lubię. One dają super smak, ale same warzywo tak po prostu z zupy wyciągnąć i sobie zjeść w kawałku, to mi to za bardzo nie podchodzi. Marchewkę uwielbiam, ale seler i pietruszkę już nie. Nie tak właśnie w kawałku, więc wolałbym, żeby mi się to rozgotowało i nadało super smaku tej zupie, niż po prostu wyciągnąć to i nie wiem, zjeść to tak o lub wyrzucić, to już całkiem szkoda. Więc robię właśnie w ten sposób. No chwileczkę jeszcze to będę smażył. Więc tak, warzywa mi się trochę tu już podsmażyły. Potrzebuję podsmażyć jeszcze jedną rzecz z nimi, a jest to koncentrat pomidorowy. Dodam go tu 5 kopiastych łyżeczek. Chwileczkę go tylko podsmażymy. On wydobędzie jeszcze fajniejszy smak i aromat. No i okej. Koncentrat już też troszeczkę podsmażony. Teraz mam tu około 3 litrów bulionu. Wlewam wszystko. I w tym momencie wrzucam fasolę, tą, którą moczyłem 10 godzin. Przykrywam, zagotuję i od momentu zagotowania troszeczkę zmniejszę gaz i niech to się powoli gotuje tak długo, aż fasola będzie miękka. Więc teraz czekamy na fasolę, aż się ugotuje nam do miękkości. Po około 30 minutach, jak się fasola gotuje, wrzucam marchewkę i gotuję dalej. Ona teraz powinna, ta marchewka, być w tym samym momencie miękka co fasola, więc ze spokojem gotujemy dalej.
No i tak. Fasolę już mam miękką. No tak prawie miękką, no już jest taka, no. Jeszcze potrzebuję parę minut dosłownie. Wrzucam moje szparagi. I znowu pełen płomień, pełna moc palników. Przykrywam, lekko uchylam i gotuję, aż szparagi będą miękkie. Znaczy nie będą ciapowate, ale będą takie akurat do zjedzenia, tak jak w zupie powinny być. Więc czekam jeszcze parę minut i czekajcie do końca, bo jeszcze wrzucę tu parę rzeczy drobnych, ale jednak, które podkręcą tutaj smak. I zupa nam się świetnie gotuje. Tak wygląda. Jeszcze dosłownie 10 minut jej brakuje, żeby była idealna. Ja dodaję tutaj jeszcze lubczyk, no bo w końcu wiosna bez lubczyku to u mnie nie istnieje. Uwielbiamy lubczyk. Więc jeszcze 10 minut na wolnym ogniu, niech sobie to popyrka. No i moja zupa jest gotowa, jest naprawdę świetna. Próbowałem. Potrzeba tylko jednej rzeczy, potrzeba jeszcze świeżo zmielonego pieprzu, bo w ogóle go nie dodawałem. Zobaczcie. To jest naprawdę, naprawdę konkretna, sycąca zupa. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia. Już to wyłączę i można już siadać do obiadu. Pozdrawiam.